Hej, cześć, witajcie moi drodzy! Przywitałem się w stylu Maxerio, a to jest Gothic trzy Zmierzch Bogów.
Nie chcę.
E, no i co? Dzisiaj mam fajne rzeczy do zrobienia. E, dajcie znać oczywiście, jak mnie teraz słychać. E, no co? Zobaczmy, co tu jest do zrobienia pięknego, zajebistego, cudownego. Mm, oj, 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 przepraszam. E, przepraszam was. E, z tego popfiltr mam. E, okej. Okay. Popfiltrem walłem. O, jakie laksy. Świetne. E, tutaj gołębie. Te gołębie możemy skuczyć na dach. Opa, opa, opa i trochę ich powybijać. Mewa, przepraszam, to są mewy. Ale dziesięć expa nie w kij dmuchał. O. Bezi, dasz radę? No dasz radę czy nie dasz radę? Ty debilu.
Tylko tego nam trzeba.
Hmm, tutaj, ta, tylko tego nam trzeba.
Lepiej zważaj na słowa.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Dobra, coś takiego. O nie, Bezi, nie wywal się.
Naprawdę myślisz, że...
Hmm, dobra. Kro, okruszki chleba. To będzie do sprzedania.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Opa, idziemy do Elka.
Gorzej już być nie może.
Wyglądasz na zmartwionego.
A, jak tu się nie martwić? Powiedz mi, jak mam się nie martwić?
Uspokój się. Co się stało?
Jestem człowiekiem kochającym ciszę i spokój.
Z tego będzie jeszcze wielki
Wiesz, że się nie ożeniłem, bo nie znoszę dziecięcych wrzasków?
A, ale nadal mi się to nie...
A co to ma wspólnego z twymi kłopotami?
A, moim problemem są ptaki na dachu.
Wiem.
Kupiłem dom nad rzeką, bo stoi z dala od miejskiego zgiełku. Ale podobno w mieście zjawił się jakiś szalony miłośnik ptaków. Wydaje mu się, że mój dach to najlepsze miejsce na zlot mew z całej Myrtany.
Jak on to robi?
Nocą rozsypuję okruchy chleba na dachu, a o poranku panuje tam taki zgiełk, że nie słyszę własnych myśli.
Wątpię.
Mogę ci pomóc.
A, możesz? Znajdziesz tego szalonego miłośnika ptaków? Będę ci dozgonnie wdzięczny.
W zamian chcę od ciebie jedynie listu polecającego.
Z przyjemnością napiszę ten list. A miłośnik ptaków wszędzie rozsypuje okruchy chleba. Od tego możesz zacząć poszukiwania.
Powinien był wiedzieć.
Jak można spać przy takim hałasie? Okej, kolejny questik. Zajebisty. Gościu z... taki sramo...
Skradasz się jak jakiś złodziej.
Sra...
Hej, ty! Co tak się skradasz?
Zamknąć ryje! Yy, go, ten, ptaki srają mu na dachu. Chciałem powiedzieć, że... <laughs> Chciałem powiedzieć, że gościu sra mu na dachu. Yy, ten. Dobra. Lecimy z Goticzkiem. Um, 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 um. Lecimy z Goticzkiem. Piękny świat przejmuje Revesta kanał. I psuje go. Nie no, nic nie psujemy.
Zajęty jest.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
Zajęty jestem.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Dzień dobry. Co chciałby pan dziś kupić? Przyszła świeża dostawa.
Świeża dostawa? Czego?
Wszystkiego. Proszę wybierać.
Co możesz mi powiedzieć o Anogu?
Chcielibyśmy mieć lepszego władcę. Codziennie modlimy się o wspaniałego króla, który wszystko naprawi.
No, no dobra. Mogę mu sprzedać te błahostki. Eee, nie masz, gościu, nic ciekawego, nie? Przydałby mi się jakiś piła. Ciężkie kurze. Hmm, kuszące, kuszące. Wiecie, kuszące, bo od kuszy. Nie, to głupie było. Eee, dobra, mogę sobie kupić taką kuszę.
Nie może.
Spoko.
Idź sobie, albo będziemy mieć kłopoty.
Gdzie?
No nie. Myślałam.
Na krzes-, na krzesełku siedzi.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
Nie przez chwilę.
Okej, Zmierzch Bogów nie jest aż taki zbugowany, dobra.
<laughs>
Mamy edycję tą spatchowaną. Już. Nic nie muszę zrobić, co? Ej, ciekawe jak wygląda Gothic trzy taki z, z tej płytki. On już ma wszystkie. Nie? No właśnie, ale ciekawe czy on ma już wszystkie te. Patchowanie. Nie? Wow, wow, wow. No. Jeszcze nie pobierałem. Dobra, to jest Dragot. A wiesz co, czasem sobie wrócę do Gothica, nie? Nie wiem, przejdę tymi dobrymi, bo jest jeszcze dobra ścieżka w Gothicu trzy. Ale zrobię wiadomo dla siebie, nie? No na YouTubie zrobię, ale dla siebie.
A ty też sobie zrobisz, jeżeli będziesz chciała.
Nie ma tu, nie ma tu nic więcej.
O, takie, nie wiem. Yy, nie wiem, czy Watch Dogsy mają zakończenie jakieś inne.
E, Boże, nie wiem.
O, albo Morrowinda inną ścieżką. <clears throat> A jeszcze po polsku będzie.
Ewentualnie.
Z naszym dubbingiem. Dobra, bo tu jest ten. Miau! Miłego dnia! <laughs> A ty słyszałaś?
Miau! Miłego dnia!
Witaj.
Dzień dobry.
E, witam.
Kim jesteś? Mów natychmiast, albo zobaczysz, co potrafią meszpony.
Przysyła mnie Oelk, kupiec z Silden. Twoje mewy hałasują na jego dachu.
Świat jest wolny i należy do nas, ptaków. Jeśli wejdziesz nam w drogę, zwrócimy na ciebie nasz cały pokarm.
Posłuchaj, musisz natychmiast skończyć z tymi bzdurami.
Bzdurami? Śmiesz obrażać mnie i moje stado? Mój dziób przebije twą czaszkę!
Uspokój się.
Klnę się na me szpony i skrzydła, że zmiotę cię z powierzchni tej ziemi!
Chodź tu.
O, chodź tu. Ra, kurwa! Dobra. Mm. Na jakim poziomie ja gram? Bre. Czemu mi dało na łatwy? A dobra. Giń, psie. No pewnie. Ale jeszcze jest jedna rzecz, którą muszę zrobić. Spójrz.
Jaki?
Mniam, mniam, K F C, K F C. <laughs> Skrzydełka.
Aha.
Para pa pa pa. Happy Meal. <laughs> O, jeszcze jedna spierdziela. Zrobię z ciebie łódka. To jest za... Fredkę zamawiałaś yy, ten? Skrzydełka z kuraka? Zamawiałaś rosół z kurwy. <laughs> Nie no, dobra, sorry, bez takich. Rosół z kury. Ehm, ognisko. I od razu sobie to usmażymy. Bezpańskie to znaczy, że moje. Mmm, mniamniusie. Co tu jeszcze jest?
Nie ma, nie ma tu nic ciekawego.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma tu nic ciekawego. No dobra, skoro nie ma tu nic ciekawego, to F pięć i lecimy.
Dzień dobry. <laughs> To było dobre. Podoba mi się to. Quest był... Na razie Zmierzch Bogów mi się podoba. Bardzo, bardzo fajna giera. Wydaje mi się, że nie będę robił alchemii, więc ja sobie to już zjem.
Masz rację.
Mniam.
Daj spokój.
Mniam.
A, niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
A, niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają. Dobra, chodź tutaj.
Lepiej zważaj na słowa.
Chodź tutaj.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Dobra, to mogę. To mogę, to mogę. To mogę, to mogę.
W końcu i tak cię do tego zmuszą.
Spoko. Yy, zajebiście. I idziemy sobie oddać questa.
Robi się
Mnie to nie przeszkadza.
Mnie to nie przeszkadza. To trudno. Opa. No, chycaj. I do tego zioma. Hop.
jasne.
Hopla. Hopla.
Mimo wszystko tak nie
Zadanie wykonane.
O, chwała Bogom, że już go nie ma. Dziękuję za wyświadczenie mi wielkiej przysługi. Oto twój list.
wielkiego się raczej nie wydarzy. Pewnego dnia to wszystko się...
Okej. Jak widzicie, kolejny quest został zakończony. E, jaki może...
Gorzej już być nie może.
A nie pierdzie, jak to gorzej by już być nie może. Mm.
Tylko tego nam trzeba.
E, tylko tyle nam trzeba.
Cudowny, ciepły ogień.
Zobaczmy. Cześć, Jurgen.
Witaj, wyglądasz mi na człowieka, który ma jakieś zmartwienie.
Zmartwienie, kłopoty i wszystkie inne nieszczęścia.
W czym problem?
Chodzi o mojego rywala Taberta. To on jest problemem.
Trochę jaśniej, proszę.
Zaraz ci wszystko wyjaśnię. Ba, jestem pasterzem od wielu lat. Niedawno jeden z tutejszych kupców także postanowił zostać pasterzem. Co najmniej jakby brakowało mu pieniędzy.
W czym tu problem?
W czym tu problem? On mi zabiera moje pieniądze.
No cóż, miły panie, wydaje mi się to całkiem uczciwe.
Ba, chłopcze, nie praw mi tu kazań o tym, co jest uczciwe, a co nie. Ten człowiek wykorzystuje magię do tego, by jego zwierzęta wyglądały na zdrowsze. On oszukuje swoich klientów.
Rozumiem. To niesprawiedliwe. W Myrtanie nie może być miejsca na nieprawość.
A, patriota! No to przysłuż się, Myrtanie. Zrób użytek z tych mięśni. Zarżnij jego zwierzęta. W zamian za tę przysługę podaruję ci nieco złota oraz list polecający. Co ty na to?
Dzisiejszego dnia pastwiska pokryją się świeżym truchłem. Ruszam w drogę.
Bezimienny, panie patrioto, to nie jest okej. <laughs> Ja pierdzielę, gościa musimy krówki zarżnąć. Nie, biedne krówki. Dałyby mi się jakieś zaklęcia snu, żeby tamtego gościa odtegować.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Macie może?
Niektóre rzeczy
Nie, ten nie ma. Dałyby mi się coś, coś co mogłoby go, nie wiem, uśpić.
Szukasz.
E, dobra, dobra, gościu, po, potem, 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 potem. Handlarz? Eee, nie ma.
Nie chcę żadnych kłopotów.
Izabelka? Nie.
Właśnie rozmawialiśmy.
Pewnego dnia to wszystko się
Na pewno masz sobie, albo będziemy mieć kłopoty.
Hmm.
Mnie to nie przeszkadza.
Nie zapowiada się to dobrze, tak szczerze.
Cóż,
No dobra, to co, F pięć i lecimy.
niektóre rzeczy nigdy się
Hej, przestań!
Ej, przestań. A, i będziemy z gościem się pizgać. Wow, wow, wow. A mi żwirka muchomorka chciał dać. Dobra, zajebiście. U, a, a. Dobra, gdzieś tutaj po, poszły jego krówki. To mi krowy mleczne. Zapiszę sobie, jakby miałem mi uciec. Cześć, krówko. Krówka mumu. No, halo. Ech. Głupie ścinki. No, goddammit. Aż taki jestem słaby, żeby ubić krowę. Naprawdę. Dobra, zamachnąłem się i trochę więcej jej zadałem. Żeby jakaś krowa nie poleciała mi do Nordmaru, czy gdzieś tam, nie? By było chore. Dobra, jest jedna. Dobra, druga już sobie wraca tam gdzieś. Krowe mięso oczywiście. Dobra, żeby tylko się nie odpaliły na mnie te woły, czy, czy co to było.
No. Gościu. No, halo, halo, no. Co za <laughs> bezi. Nawet krowy nie potrafisz trafić, co? Tu wiadomo, że są te, ale z nimi to raczej nie mam szans, a nie chciałbym próbować. O, wraca tutaj jedna marnotrawna krowa. Dobra. Jest jedna ubita. Szukamy krówek. Którędy one powinny wracać? To nie wiem. Ale piękny soundtrack jest, towarzyszy nam. Więc... No cóż, klimacik jest fajny, nie? Wracają krówki. Krówka Mumu. Krówki Mumu! Fuck, to jest... Dobra. Wszystkie poleciały? Wszystkie poleciały. Zajebiście. Znaczy no... Dwie uciekły, tak? Ale... No gra, najważniejsze, że gra mi powiedziała, że ej, spoko zrobiłeś, zajebistym kolesiem jesteś. E, udało ci się. O, o! Ała! To nie było zbyt fajne. To bolało. Na bizony jeszcze nie mamy sił. Totalnie, myślałem, że dam sobie z nimi radę, ale... Nie, nie ma, nie ma, nie ma sensu nawet. Nie ma sensu. To mamy kolejny zgon, mówicie. Dobra, to idziemy sobie powiedzieć tamtemu gościowi, że krówki zostały załatwione. Redka, która minuta? Dobra. Yy, idziemy sobie tędy. Może walczmy sobie raz na tej arence. I, i... No i co? No i spoko. Yy, a nogi pięć listów, spoko. Idziemy oddać questa. Halo, halo.
Pewnego dnia to wszystko.
Zadanie wykonane.
Świetnie, chłopcze! Oto twoje złoto i list z rekomendacją.
Okej. Bierzemy sobie to, to. I oddał nam jakieś pieniądze. O, wytrychy masz, przydadzą się.
Nic wielkiego się raczej nie
Hmm. Reed. Myśliwy.
Najpierw mała przerwa.
Obert. To jest ten Meryl.
Mogę coś dla ciebie zrobić?
Wątpię.
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.
Wyglądasz mi na kolejnego wojownika.
Lepiej uważaj, co przy mnie mówisz.
Ach, jesteśmy nerwowi, co?
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Cóż, do tego zadania potrzebuję kogoś, kto zna się na czymś więcej niż broń i przemoc.
Cóż, oto mamy problem.
Ten ktoś musi umieć ruszać głową.
Przestań, tak jest już źle.
Ale ciebie pewnie interesuje tylko walka.
Tylko tego nam trzeba.
To przez takich ludzi jak ty przeżywamy ten potworny czas.
Nie słuchałbym.
Co chcesz osiągnąć tymi obelgami?
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.
Proszę, moje racje właśnie się potwierdziły. <laughs>
Nie walczę dla rozrywki i nie mam zamiaru marnować czasu na takich ignorantów jak ty.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Zaczekaj. Zapomnij o tym, co mówiłem. Po prostu denerwuje mnie to całe szaleństwo.
E, co mam ci powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
Wojna dotyka nas wszystkich. To złe czasy i nie można nikomu ufać.
Robi się coraz gorzej. Tak, pewnie. Miło się z tobą gada.
Wiem o tym. A teraz powiedz, w czym mogę ci pomóc?
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Nasiliły się ataki orków na karawany i poproszono mnie, żebym się tym zajął.
Kto dał ci to zadanie?
Anok. Głupiec jest zdesperowany.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Na co czekasz?
Och, chciałbym mu pomóc, lecz jestem złodziejem, a nie wojownikiem.
Wiedźmin tak cię do tego zmusi.
Orkowie stali się silniejsi. Czuję w tym jakąś magię.
Jasne.
Jakie jest rozwiązanie?
Mimo wszystko tak nie może być.
Dylan ma amulet. Gdybym go miał, od razu zająłbym się zagrożeniem ze strony orków.
Mnie to nie przeszkadza.
Kim jest Dylan?
Cóż, oto mamy problem.
Jest kupcem.
Gdzie go znajdę?
W Geldern. Na drogach jest pełno dzikich zwierząt, ale z łatwością znajdziesz drogę.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Dlaczego po prostu nie kupisz od niego tego amuletu?
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Hej, jestem złodziejem, pamiętasz? Słuchaj, może zdobędziesz dla mnie amulet.
Lepiej zważaj na słowa.
Zrób to, a nauczę cię co nieco mego
Wszystko jest
Pewnego dnia to
rzemiosła.
możliwe.
wszystko się skończy.
Mam kraść?
Ja tylko proszę cię o pomoc.
Robi się coraz gorzej.
Chcesz zabijać, aby zaprowadzić pokój. Dlaczego nie możesz czegoś ukraść, żeby chronić kupców?
Wszystko jest możliwe.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Hmm. Dorzuć do tego list polecający.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
A, czemu nie? Dam ci go.
Wątpię, czy masz rację.
Czy wojna wpłynęła na twoje... E, rzemiosło?
Tak.
Tak, pewnie. Miło się z tobą gada.
Teraz ludzie bardziej pilnują swej własności.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Może z braku okazji do kradzieży powinieneś popracować na rzecz pokoju w Myrtanie.
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.
Nie ma lepszych czasów na sprawdzenie mych umiejętności.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Po wojnie będę znał nowe sposoby kradzieży.
Myrtana potrzebuje wyszkolonych ludzi.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Może jej się przysłużysz.
Służę wyłącznie sobie.
Tylko tego nam trzeba.
Widziałeś tu kogoś, kto nie przejmowałby się wyłącznie sobą?
Naprawdę myślisz, że...
Mimo wszystko tak nie może być.
Myrtana nie ma już serca.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Czy kiedykolwiek zrobiłeś coś dla dobra Myrtany?
A co ty zrobiłeś, przyjacielu?
Wątpię, czy masz rację.
Problemy same się rozwiązują.
Zostaw mnie w spokoju i oszczędź mi wykładów.
Mnie to nie przeszkadza.
Jesteś pewien, że wojna się skończy?
Zawsze tak było.
No to mamy problem.
Wojna przychodzi i odchodzi.
Wszystko jest możliwe.
Bohaterowie pojawiają się i znikają.
Gdzie na mnie popatrzę? Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Zostajemy tylko my, mieszkańcy Myrtany.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
I za każdym razem musimy stawiać czoła
Lepiej zważaj na słowa.
Przestań, i tak jest już źle.
wiatrom zmian.
Wątpię, czy masz rację.
Dobrze, ruszam w drogę.
Tylko tego nam trzeba.
Okej. Merlin chce amulet Dylana.
Problemy same się rozwiązują.
Powalczymy sobie trochę na arenie. Dobra, wiem co jest na arenie, jakie, jakie zasady są, pewnie takie jak zawsze. Pokonaj jakiegoś tam zioma.
Chodź tu, chłopcze.
Cześć. Chodź tu, chłopcze. O ty gnoju. No i proszę bardzo. Załatwione. Okej. Spróbujmy kolejnego sobie pokonać. Gdzie jest ten gościu od areny?
Nie masz nic do roboty?
To jest jakiś lead, to nie. Mm.
Zostaw mnie w spokoju.
Gdzie jest ten gościu od areny? Przed chwilą tu był.
Bardzo dobrze.
Gorzej już być nie może.
Teraz musisz zmierzyć się z jeszcze jednym.
Bardzo dobrze!
Powinien był wiedzieć.
Wow. Bardzo dobrze. To nieźle, przecież <laughs> bezimienny po...
To powiedzieć.
dostał mutacji na chwilę.
Chodź tu, chłopcze.
Chodź tu, chłopcze. Wow, leć, bo się zaklinowałeś, chłopcze. Pist. Trafiony, trafiony. Zatopiony, je. Co? No jak? O, o, o. E, panie, daj sobie spokój z pan z tym wirkiem. Muchomorkiem. Trafiony. Zatopiony. Kolejny poziom. Zajebiście. I siła. Oj, ostrożnie. Siła. Hmm.
Ma dwadzieścia punktów do rozdysponowania. Na pewno pójdę w tą siłę.
Robi się coraz gorzej.
Na pewno pójdę też w umiejętności walki mistrzowską, ale to potrzebuję dwieście punktów.
Nie wiem. O, moja głowa!
O, moja głowa. Dobra. Tutaj informacji to nie i kolejnym ziomem.
Wątpię, czy masz rację. Teraz rozmawiamy.
Pokonaj Everta.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Dobra, chodźmy.
Ej, co mam ci powiedzieć? To samo
Chodź tu!
Dobra, zajebiście. O, ten już będzie trochę trudniejszy, ma nieco lepszą zbroję i nieco więcej bije. Dobra, zobaczmy sobie na moje mikstury. Mam i trochę. Mam też trochę pieczeni, którą sobie zrobiłem. Okej. No. Gościu. Nie, bezimienny, co ty robisz? Debilu. No co poczeka. To jest właśnie fajne w tym, nie? Pasowałoby ci coś takiego. Dobra, bo, bo mnie zaspami zaraz. Ej, tu mikstury leczą procentowo. O ty gnoju. Dobra. Naukamy się trochę tych mikstur. Dobra, zajebiście. Sruło. E, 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 e. Dobra, zajebiście. Pieczeń. Najlepiej smakuje z sosem. A, zajebiście.
Kolejny.
Nie, tutaj za walkę na arenie w Gothicu trzy dostajesz siłę. Tak za darmo. Tego. Fajnie, nie? Darmowe statystyki.
Gorzej już być nie może.
Zostaw mnie w spokoju.
Daj pogadać, sam mógłbym ci to powiedzieć.
Eee.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Nadzorca?
Powinien był wiedzieć.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
To my też pójdziemy ciąć komara. Siema.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Patrz, jak szybko będzie w stanie.
Tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
A, naprawili to. Dobra.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
No to jest szybkie zbieranie w Gothicu trzy. Jak ci się nie chce, to możesz sobie pozbierać.
Naprawdę myślisz, że...
Dobra robota.
Gorzej już być nie może.
Zostaw mnie w spokoju.
No dobra. Która minuta?
To ostrze przetnie wszystko.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
No dobra. Dzisiaj zrobiliśmy sobie arenę, pozbieraliśmy... Proszę?
Wszystko jest możliwe.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Lepiej zważaj na słowa.
Nie wiem, co mówisz. Dobrze, nie krzycz. Dobra.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
E, no i co? To by było na tyle. Dzięki wam za oglądanie tego odcinka. E, tutaj sobie zrobimy kolejny, kolejne zadanie, które tutaj jest.
To ta sama stara
Dzięki wam za oglądanie. Ja byłem Revest. No i trzymajcie się. Miłego dnia. Bajo!